W dzisiejszym odcinku Battlefield News. Mod do Battlefielda jeden dodający Ray Tracing. Manipulacyjna burza wywołana jednym fałszywym zdjęciem. Nowy sposób na zdobycie skórki Eidolon w Battlefieldzie pięć, a także zastanawiające ankiety Niklasa Astranda. I tego wszystkiego dowiecie się w tym materiale. Jestem Jachu i zapraszam do oglądania. Zacznijmy od czegoś na poprawę humoru, gdyż pewien użytkownik Twittera wywołał ostatnio niemałe zamieszanie, udostępniając to oto zdjęcie, które na pierwszy rzut oka jest fejkiem. Jak to jednak bywa z tego typu rzeczami, szybko są przekazywane dalej i stają się nadinterpretowane. Moja mina po zobaczeniu paru nagłówków była wymowna, zwłaszcza że w komentarzach wyraźnie widać ironiczne podejście samego autora oraz ludzi, którzy piszą, że prawie się dali nabrać. Zresztą sama okładka składa się z fanowskiej grafiki, która krążyła już od paru miesięcy w sieci. Gdyby tego było mało, to sam publikator ma w swoim opisie frazę określającą go jako memiarza. Jeśli chodzi o sens tego wydarzenia, to testy gry na pewno trwają, bo mówił o tym dyrektor generalny E A Andrew Wilson już jakiś czas temu w wywiadach. Na ocenach testerów wypowiadał się czy to Anton Logwinow, czy też Tom Henderson, jednak nie jestem pewien, czy osoba, której udostępniono bardzo wczesną wersję gry, obyłaby się bez konsekwencji po złamaniu embargo, zwłaszcza tak dużego gracza na rynku, jakim jest E A, więc to od razu neguje wrzuconą grafikę. Po raz kolejny uprzedzam, żeby uważać na to, co jest publikowane w internecie, bo można się na tym przejechać. Jeśli pojawi się coś konkretnego na temat Battlefielda sześć, to od razu was o tym poinformuję, dlatego zapraszam do zostawienia łapki w górę i subskrypcji na kanale, aby tego nie przegapić. A teraz przejdźmy dalej. Nowe karty Nvidia, które zadebiutowały w dwa tysiące osiemnastym roku, zapoczątkowały użycie w grach efektu ray tracingu czy też śledzenia promieni odbitych. Jak dobrze można zauważyć, coraz więcej deweloperów implementuje je również do swoich produkcji. Niektóre tytuły, których twórcy nie zamierzają dodawać tego rozwiązania, są, można powiedzieć w cudzysłowie, wyręczani przez społeczność. W Battlefieldzie jeden również pojawiła się osoba, która postanowiła stworzyć program umożliwiający głębszą ingerencję w wyświetlany obraz. Rzućcie okiem na kilka przebitek. Twórca ceni sobie swoją pracę i dlatego każdy, kto chciałby pobrać launcher i wypróbować efekty, musi zapłacić na jego Patronite pięć dolarów miesięcznie. Jednak to i tak byłoby użyteczne jedynie w grze jednoosobowej, bo w rozgrywce multiplayer raczej by przeszkadzało. Niemniej jednak fajnie, że wciąż dzieje się coś z poprzednimi Battlefieldami i ciekawe, jak graficznie będzie się prezentować nadchodzący tytuł. W grudniu gracze główkowali nad rozwiązaniem drogi do nieba po tak zwanej Battlefieldowej wieży Babel, za to do zdobycia jest skórka Eidolon. Do tej pory istniało przekonanie, że do easter egga potrzebny jest pełny skład, który w cztery osoby dojdzie na sam szczyt, co nie należy oczywiście do najprostszych zadań. Jednak Niklas Astrand, czyli jeden z twórców tej zagadki, ujawnił pewne uproszczenie. Pełny skład, czyli cztery osoby, nadal są wymagane, ale jedynie do momentu aktywacji kodu Morsa. Na górę wystarczy, że dostanie się potem tylko jedna osoba. W opisie będziecie mieli link do wskazówek, tak jak zrobiłem to przy filmie omawiającym sekret zagadki z finałem w Kazachstanie. Piszcie, czy udało się wam zdobyć całkiem rzadki mundur.
A na koniec ankiety, do których powrócił Niklas Astrand, a więc deweloper DICE pracujący już ponad dziewiętnaście lat przy serii Battlefield. Wszystkie z nich skupiają się generalnie na jakichś ulubionych aspektach, przykładowo najbardziej ulubionego punktu na szturmie. Patrząc z punktu widzenia, że ma on obecnie bardzo dobry kontakt ze społecznością, powiedziałbym na równi z community managerami, to być może zbiera on ewentualne poprawki dotyczące nadchodzącej gry. Oczywiście to taka ciekawostka pół żartem, pół serio, także nie przywiązujcie temu ogromnej wagi. A w tym materiale to już wszystko. Dzięki serdeczne za oglądanie i zapraszam na kolejne odcinki. Jestem Jachu, do zobaczenia. Cześć!